Cześć kochani, tu jestem znowu w otoczeniu natury, tym razem tylko spaceruję i chyba to jest najłatwiejsza opcja pozbycia się paru gramów po obiedzie, wyrównania, że tak powiem, bilansu energetycznego i usprawnienia swojego gorsetu mięśniowego. Mamy piękny zachód słońca, no coraz to częściej się to zdarza. Słoneczko wychodzi, w ogóle dni już będą teraz coraz to dłuższe, co nam pozwala pozytywnie myśleć, że coraz to dłuższe noce, które były do 21 grudnia, teraz będą krótsze, dni będą dłuższe, więc humory nam się będą definitywnie poprawiać. No i sama energetyka nasza też już będzie wzrastała razem z dłuższym dniem. Kręcę filmik, bo chciałem Wam podziękować, że jesteście ze mną. Chciałem Wam życzyć fajnych świąt i chciałem życzyć zdrowego nowego roku. Nie wiem, czy jeszcze coś nakręcę w tym roku, być może jakieś morsowanie jeszcze wpadnie, natomiast trzymajmy się dalej natury. Jeżeli są jakieś stresowe sytuacje, to spacer w lesie bądź w parku, bądź w jakimś takim otoczeniu natury naprawdę działa cuda. I uziemiajmy się, kiedy tylko możemy. Dbajmy o swoje zdrowie pod kątem tego, że jeżeli już używamy jakieś suplementy, to patrzmy, co w tym jest, ponieważ ten sterynian magnezu, czy tam sole magnesowe kwasów tłuszczowych potrafią nam zaszkodzić do tego stopnia, że nie wchłaniamy nawet zwykłego pokarmu, a w tym pokarmie już jest zaledwie 10% substancji odżywczych, które były kiedyś, jak ja pamiętam lata 80., to tak naprawdę jak się jadło jabłko czy dwa, to się miało energię do grania w piłkę przez cały dzień, jeszcze jakaś kolacja wpadła i było po całym jedzeniu. Natomiast dzisiaj, no prawdopodobnie tylko bardzo zdrowy człowiek by coś takiego przetrwał. Natomiast widzimy, że naszej młodzieży teraz już trzeszczą kości. Większość moich znajomych, co ma 20 lat, czy tam 30 lat, mówi: o, tu mnie boli w biodrze, tu już sobie kostkę zwichnąłem. No skąd to się bierze? No po prostu mamy już jedzenie GMO, także patrzmy, żebyśmy robili zakupy u rolnika, na targowisku, w naszym jakimś takim gronie Naszych regionalnych małych firm i przedsiębiorców. Starajmy się też zwrócić na to uwagę, żeby to było zdrowe jedzenie, ekologiczne, najlepiej jakaś permakultura. No i tyle. Także bywajcie zdrów, bezpiecznego poślizgu w nowy rok i do następnego razu. Pa, hej.